19 plus.
Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie 19+. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie 19+.
Cześć kochani! Dzisiaj są imieniny Juleczki i po południu się do niej wybieram, żeby pomóc Kasi przygotować imprezkę. Ładny? Przed chwilą kupiłam słodziak, no nie? Pytacie mnie, co z Lucy, no wybaczcie, ale nie mogę wam powiedzieć, o co chodzi. Nawet pan Pawlak prosił nas o to. Ale proszę, trzymajcie kciuki za Lucy. To jest najgorszy czas w jej życiu. Ona teraz potrzebuje wsparcia i mnóstwa pozytywnej energii.
Arek i Lucy zdobyli wczoraj numer telefonu do biologicznej matki Kubusia. Choć Pawlak kategorycznie zabronił im szukać dziecka, Lucy myśli tylko o tym, żeby zobaczyć synka. Sytuacja ją przerasta i coraz trudniej jej zapanować nad emocjami.
Proszę cię, odkładaj te talerze od razu do szafki.
Oj, odłożę, jak będę miał wszystkie.
Ale denerwuje mnie to, jak stoisz i czekasz.
O Jezu, dobrze, jak macie to poprawić humor, to mogę odkładać.
O, co tutaj mamusia i tatuś robią? Myją naczynia.
Tato, prosiłam cię, żebyś go położył.
No ale zobacz, jaki on jeszcze jest rozbawiony.
Dobrze, ale jeżeli nie pójdzie spać teraz, to zacznie dopiero o 6 wieczorem i wtedy wszyscy będziemy mieć zerwaną noc. Tato, nie możesz zrobić jednej prostej rzeczy, o którą cię proszę?
Lucy, przestań!
Daj mi go.
Zostaw, ja go położę. Wiem, że to jest jego pora, ale przyszedłem tylko wziąć mu coś do picia.
Tato, przepraszam cię, naprawdę.
O, dziadziuś da pić i pójdziemy się położyć, tak?
Tatuś, no.
Krzyczysz na mnie od rana. Ja sobie nie zasłużyłem, żebyś w ten sposób mnie traktowała, Lucynko. Wiem, że ci jest ciężko.
To nerwy niech tata nie przejmuje.
No ale to nie znaczy, że może się tak brzydko zachowywać.
No ma tata rację. Pójdę do niej.
A ja pójdę położyć Kubusia.
No już. Wiem, co czujesz.
Arek, ja nie mogę tak siedzieć i czekać. Ja nie dam rady, rozumiesz, nie wytrzymam tego.
Wytrzymasz, no. Słuchaj, Pawlak już się zajął tą sprawą. Sprawa jest w sądzie, za niedługo wszystko będzie jasne.
Niedługo? Ile? Tydzień, dwa, miesiąc? Arek, przecież wiesz, jak działają sądy. Ja po jednym dniu nie mogę sobie znaleźć miejsca, a ty każesz mi czekać tygodniami. Arek, proszę cię, zadzwoń tam.
Ale gdzie do tych wnyków?
No tak, no. Proszę cię. No przecież nie musisz mówić, że chodzi o ich synka, tak? Po prostu zadzwoń tam, żebyśmy zdobyli ich adres, rozumiesz?
Lucy, posłuchaj mnie. Ja wiem, że ci obiecałem, że zrobię dla ciebie wszystko. I tak jest. Ale jak ty to sobie wyobrażasz, co? Że zadzwonię do nich i co powiem, żeby mi dali adres? Bo co? Bo jestem z ewidencji ludności?
Lucy, no przecież nikt nie daje adresów od tak.
No to proszę cię, zadzwoń i zobaczymy.
Tak, słucham?
Dzień dobry, z panią Wnyk?
Tak, to ja.
Przepraszam, czy ja się dodzwoniłem na Łokietka 112?
Nie.
Nie? A to gdzie ja się dodzwoniłem?
No Zamojskiego 6/2. A zaraz, zaraz, skąd pan ma ten numer? Skąd pan ma moje nazwisko? Halo?
Słyszałaś? <laughs> Nie, ja nie wierzę w to.
Arek, Zamojskiego 6/2, 6/2.
Ale tak szybko?
Arek, pojedziesz tam?
Nie no, Lucy nie.
Arek, posłuchaj, proszę cię, przecież nie musisz mówić, że chodzi o jej synka, tak? Tylko zobacz, jak ci ludzie mieszkają, jacy są.
Otworzę. To pewnie Lena miała wpaść. Hej, wejdź.
Lena, mamy adres prawdziwych rodziców Kubusia, rozumiesz? Arek do nich zadzwonił.
Chyba żartujecie, co zadzwoniliście do nich?
No.
Nie no, Pawlak nie będzie zadowolony, słuchajcie, to widzieliście w ogóle jego wideobloga?
Lena, słuchaj, widzieliśmy jego wideobloga, ale Pawlakowi łatwo mówić, no.
A poza tym nie zrobiliśmy nic złego, tak? Ta kobieta nawet nie wie, że chodzi o jej synka. Nie przesadzasz?
Tylko że Lucy chce, żebym do nich pojechał.
Co? Przecież to... Nie, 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 to jest fatalny pomysł.
Ty też tego chcesz, ja o tym wiem.
Nie.
No ale dlaczego? Przecież nie robimy nic złego, przecież Arek nie musi tam jechać i mówić, o co chodzi, tak? Tylko zobaczyć ich, poznać. Zobaczyć tego chłopczyka.
Lucy, nie, to naprawdę jest kiepski pomysł. No nie możecie, no nie w tej sytuacji.
Ale Lena, przecież ona się nie uspokoi. Zobacz na Lucy, no z kłębkiem nerwów, no. Jak ja tam nie pojadę, to ona się nie uspokoi w życiu.
Proszę cię, Lena, jedź z nim, pomóż mu. Będzie mu łatwiej, proszę cię.
Co? Czy wy w ogóle myśleliście o konsekwencjach? Przecież dojdzie do rozprawy, tak? Wy nie możecie się zbliżać do tego dziecka. Potem oni będą używać argumentów, że się kręciliście wokół tego chłopca.
No i co z tego? Przecież to najlepszy dowód na to, jak bardzo nam zależało.
No, Pawlak ma trochę inne zdanie na ten temat.
No i co z tego? Nie robimy nic złego. Lena, proszę cię, pomóż nam.
Lena, jedź. Posłuchaj mnie, no zobacz na nią, przecież ona się wykończy, no. Wykończy się psychicznie, jedź. Ja też jestem zdenerwowany, błagam cię, no przyda mi się ktoś obok.
Nie, no to...
Lena, proszę cię.
Jedź.
Posłuchajcie, to nie polepszy waszej sytuacji.
Dobrze, to ja i tak pojadę. Sam, z tobą czy bez ciebie.
Dobrze, pojadę z nim, ale tylko po to, żeby go pilnować.
Dziękuję, Lenka, dziękuję.
Dzięki.
Ale nic macie nie mówić Pawlakowi, jasne? Zabije mnie chyba.
Trzymaj się.
Nie wiem, jak to się otwiera.
Na dół. Chodź. Mam klucze, mam. Buźka.
Ojej, dla cioci Meli damy cioci Meli?
Mela pomaga Kasi przygotować przyjęcie dla Julki. Na obiad Kasia zaprosiła tylko najbliższą rodzinę, żeby uniknąć wizyty Błażeja, partnera swojego ojca.
Co, że co ty mówisz? A może przyniesiesz balonika cioci? Ale ciocia też chce balonika. Przynieś cioci balonika. A dobra, sama wezmę.
Wiesz co, przykro mi, że nie mogłam was wszystkich zaprosić.
Ciocia ci pomoże czapeczkę. Oj, kochana, no daj spokój.
No ale wiesz, chciałam zrobić taką wielką imprezę, na której będą wszyscy, ale sama wiesz, jak jest.
No wiem, no rodzinne historie.
No dokładnie, no Witek nie przepada za Aleksem, no i powiedział mi, że ma jakieś ważne sprawy, ale wydaje mi się, że nie przyjdzie tylko i wyłącznie dlatego, bo unika spotkania z tatą.
Kasia, może rzeczywiście ma ważne sprawy?
Nie wiem, może. Ja z kolei nie trawię Błażeja, a on ciągle jest Aleksem.
<laughs> No, ja ci się nie dziwię po tej całej akcji z zegarkiem.
Ale wiesz co, Melka, jak ty byś widziała, jaki on był chamski, taki normalnie nie mogłam na niego patrzeć. Był taki pewny siebie, pewny tego, że Aleks mu we wszystko uwierzy.
No bo Aleks go kocha.
No ale ja nie muszę na niego patrzeć, dlatego powiedziałam Aleksowi, że impreza jest tylko dla bliskiej rodziny.
Dlatego ciocia przyszła wcześniej do księżniczki, tak?
Dlatego dziękujemy cioci Meli. Dzięki, kochana.
Dobra, w sumie zaraz muszę zmykać. No nie.
Szkoda właśnie, że nie możesz zostać dłużej.
To mogę chociaż ukraść jedno ciasteczko.
Możesz nawet dwa.
Idziesz czy nie idziesz? Pytam się ciebie.
Aneta zmusiła Rafała, żeby pojechał z nią po prezent dla Julki, choć przekonywał ją, że może kupić go sam.
Czego ty się tak guzdrzesz, pytam się ciebie. Jezu, ty chcesz w tym złomie to zmieścić?
No to w ogóle się tu nie zmieści.
No zmieści się, zmieści się, tylko trzeba to wszystko poukładać tam.
To może niech pani sama to włoży, tak?
Ja? No, wiesz co, ty jesteś taki niezgrabny jak pijana kura. Poprzekładaj to szybko.
Dzień dobry!
No to dzień dobry, cześć Aleks.
Cześć.
Co tutaj robisz?
Dzień dobry.
Zdaje się, że to samo co wy. Przyjechałem po prezent dla Julci. Znaczy przyjechaliśmy. Błażej pomoże mi wybrać coś fajnego.
O, jakie to miłe, tylko żebyś tego roweryka takiego samego nie kupił. A ty wkładaj to, no.
A dziękuję za sugestię, ale nie zamierzam.
No już!
Kasia powiedziała, że Julcia ma teraz fazę na koniki, kucyki, to wybierzemy coś w tym stylu.
Pomocni jesteś. Tak, tak, tak. Do zobaczenia, Aleks, na przyjęciu, dobrze?
Na razie.
No, pa.
Do zobaczenia.
Cześć, Rafał.
Ty, on powiedział do zobaczenia?
Pożegnali się.
Nie, ten pożal się Boże, Błażej powiedział do zobaczenia. To co, oni się wybierają do nas wieczorem?
No nie wiem, no chciał być grzeczny.
No ja mam nadzieję. Oszust jeden ten. Jezus, przestaniesz się tak guzdrzać? Przecież ja mam tyle roboty jeszcze dzisiaj.
No wkładam przecież!
Jezu, od 20 minut wkładasz? No właśnie.
No wchodzę.
Ojku. Gdzie ty idziesz?
No ale...
Gdzie ty idziesz? No tutaj do szafy, później damy jej.
No gdzie, no?
Ciszej, Julka śpi.
Jezu, to zabierz go ode mnie.
I co, kupiliście rowerek taki, o jakim rozmawialiśmy?
Tak, fajny ten, który chciałaś, różowy z koszyczkiem.
No to super.
Kasiu, nalej mi setkę wódki. Błagam cię.
Aż tak źle?
Kaśka?
No.
Wiesz co, spotkaliśmy Aleksa z tym pożal się Boże Błażejem i wiesz co, wychodzi na to, że oni tu przyjdą razem.
No ty chyba sobie żartujesz.
Nie wiadomo, powiedział tylko do zobaczenia.
To trzeba umieć czytać między wierszami, ale czego po tobie się można spodziewać?
To dlatego pani zawsze obraża mnie wprost.
Jak mówię prawdę, to obrażam?
A możecie już przestać? Dobra, jakie to było do zobaczenia? Takie normalne, czy bardziej jako zapowiedź wizyty?
No dla mnie to zapowiedź wizyty. Razem robili prezent, kupowali prezent dla Julki, no to razem przyjdą.
No, na pewno.
No co robisz?
No dzwonię do niego, mamo, przecież go tu nie chcę.
No, moje geny, widzisz? O.
Będzie mi tu jakiś burak przychodził.
Halo Kaśka, coś ważnego, bo nie mogę gadać.
Nie, zajmie mi to tylko chwilkę. Słuchaj, chciałam ci powiedzieć, że nie życzę sobie ciebie na imieninach Julki po tym, co mi ostatnio powiedziałeś. Rozumiemy się?
Coś jeszcze?
Nie, to wszystko.
Okej, na razie.
No i załatwione.
No, widzisz? Tak się to załatwia. Tak. Brawo, córciu.
Dwie setki. Błagam.
Lena i Arek przyjechali do mieszkania ludzi, którzy mogą być biologicznymi rodzicami Kubusia. Arek nie chce narobić kłopotów, ale chęć zobaczenia prawdziwego syna Lucy jest silniejsza niż zdrowy rozsądek.
Ej, ktoś jest w środku.
Jak ty się do matki odnosisz? Co to ja twoja koleżanka jestem? Nigdzie nie idziesz, w domu zostajesz.
Moje koleżanki są dużo lepsze od ciebie.
W czym są lepsze? W czym są lepsze? W szlajaniu się są lepsze, w jaraniu bajek są lepsze. Bezczelna jesteś, powiedziałam, że...
Wychodzę!
Ty jedna przez ciebie Damian się obudził. Powiedziałam, że nigdzie nie idziesz.
Wychodzę! Marzena, idziesz czy nie? Tak, idę.
Zostań w to...
Pa!
A państwo co, do mnie?
To znaczy...
My jesteśmy
z ewidencji ludności.
Tak.
Pani Wnyk, tak?
Tak, a co?
No bo państwo się tutaj ostatnio wprowadzili, tak? My dostaliśmy taką informację ze spółdzielni.
Dobra, dobra, wejdźcie do środka, ja po syna pójdę. No wchodźcie!
No to...
Nie skacz po łóżku. Rób tę lekcję wreszcie, matematykę musisz zrobić. Siadaj tutaj, poogarniaj to troszeczkę może, co? Wreszcie. Przepraszam, ale skąd to wy w ogóle jesteście państwo? Ze spółdzielni? Chodź, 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 chodź. Czy z tego urzędu? Ojej,
My z urzędu jesteśmy.
Tak, tak, my prowadzimy rejestr wyborców.
Rejestr, ale ja nie chodzę na wybory.
A to niedobrze. A w domu jest jeszcze ktoś z prawem wyborczym?
Z prawem, no to... Nas tu jest ośmioro, nie? Tylko tak, no dzieci są małe, to z prawem to tylko mąż.
Ale wy to notujecie gdzieś, nie wiem, dowód? Nie, pokazać.
My sprawdzamy te dane, które dostaliśmy z urzędu.
Ale to ja pierwsze słyszę. Po co wam to w ogóle?
A,
Taka praca.
Sąsiad mówił, że ktoś przyszedł.
Ale to... Cicho bądź, z urzędu przyszli.
Kto przyszedł?
Cicho, nieważne. Idź do pokoju.
Co idź do pokoju?
Idź do pokoju, bo pijany jesteś. Idź. <laughs> Przepraszam bardzo.
My to w sumie wszystkie dane już mamy. Nie sprawdziliśmy wszystko, więc będziemy już lecieć. Bardzo dziękujemy za poświęcony czas.
Co? No to...
Tak.
Widzenia.
Lena, ja już teraz wiem, co Lucy wczoraj czuła.
Jezu, Arek, no pogadamy za chwilę, dobra?
Ich zamienią, to może być mój syn.
Arek, cholera, chodź. Arek!
Dobra. Rafał, gdzie stawiasz te kanapki, no?
Dobrze, już.
Ludzie potrącą.
Przynajmniej fajnie wyglądało, co nie?
Otworzysz?
Otworzę, weź tam postaw.
Rafał, weź ode mnie tę sałatkę.
Już biorę, biorę.
Dzień dobry, Anetko.
Dzień dobry.
Proszę, to dla ciebie.
Dla mnie? Dziękuję, piękne.
Dzień dobry, pani Aneto.
Czy ja słyszę Błażeja?
Naprawdę przyszedł?
Jezu, to już jest mega przegięcie.
Zapraszam.
Dzień dobry, Kasiu. Proszę, to dla ciebie.
Bardzo dziękuję.
To też twoje święto.
Witaj, Aleks.
Cześć.
Daj mi.
Zapraszam. Daj płaszcz.
Rafał, wstaw te kwiaty.
Jezu, co ty wyprawiasz?
Słuchaj, co ty sobie wyobrażasz? Że teraz wszyscy usiądziemy przy jednym stole i co? Będziemy jedną kochającą się rodziną? Porąbało cię, że tutaj przyszedłeś?
Kaśka, uspokój się.
Nie, nie uspokój się, bo jest 1000 wymówek. Nie wiem, boli mnie głowa, mam dentystę, mam dużo nauki. Nie mogłeś czegoś wymyślić?
Aleksowi zależało.
No, no jasne.
Dobra, Kaśka, uspokój się, naprawdę. Ta wojna nikomu i niczemu nie służy. Bardzo cię przepraszam za tą akcję z zegarkiem, naprawdę. Sorry, okej?
Nie, nie okej, bo wiem, że oszukujesz mojego ojca.
Dobra, przyszedłem tutaj dlatego, żeby się z tobą pogodzić. Naprawdę, możemy zapomnieć o tym, co było?
Nie? A co ty myślisz, że ja ci wierzę w jakieś twoje chore historyjki? Nie, nie wierzę ci. Wiem, że wykorzystujesz Aleksa.
Ale czemu wy rozmawiacie tutaj na klatce? Co się stało?
Nie, nie, po prostu tak sobie rozmawiamy. Wyjaśniliśmy sobie z Kaśką stare nieporozumienia i w zasadzie postanowiliśmy się zaprzyjaźnić.
Naprawdę to wspaniale, ale wyjdziecie?
Tak.
Nie, wiesz co, właśnie Błażej przed chwilą dostał telefon, że musi pilnie wyjść, niestety.
Tak, dostałem, to prawda, ale chwilę mogę zostać. W zasadzie nigdy nie byłem na imieninach wnuczki mojego faceta.
Kasia.
Nie przegapię takiego eventu.
Jula się obudziła.
Idę.
No chodź.
Nie no, Lucy, ale wiesz... Posłuchaj, no, mają szóstkę dzieci, nie są jakoś zamożni, ale... Lucy, co ja mam ci powiedzieć? Słuchaj, no nie jest super, ale no nie martw się na zapas. No tak.
Arek, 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 Arek.
Lucy, poczekaj chwilę. Słuchaj, muszę kończyć. Tak, wyślę ci zdjęcie, pa.
Żadnej Marzeny.
Jezus Maria, ona trzyma tego chłopca.
To nie będzie. Ci potrzebuję.
Co robisz? Ty widzisz, że ma dziecko na ręce? Co się patrzysz głupio?
Co się...
Będziesz mnie tu...
Ej, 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 ej!
Głupi, że się?
Zostaw go, zostaw go, bo on z urzędu jest, problemy będziesz.
Mnie to obchodzi, skąd on jest?
Co Pijaku jeden.
Ja nie potrzebuję, żebyście mi pomagali. To nasza sprawa jest, co ja tu z mężem mam.
Ale już!
Niech pani uważa na to dziecko, no może wezwiemy policję.
Nic nie będziemy wzywać, to nasza sprawa jest,
Właśnie, że nie tylko wasza sprawa, bo to dziecko może być dzieckiem moim i mojej żony, rozumiecie?
Arek, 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 Arek.
Chyba ci się
Myliło, siądź na pijaku jeden.
To jest nasz Damianek.
Dostaniecie wezwanie do sądu, rozumiecie? Wezwanie do sądu dostaniecie!
Won!
A ty
Miło się na pewno.
Arek, wychodź stąd! Do cholery, wyjdź stąd!
Idioto
Arek, idź!
Wynocha!
Arek, zwariowałeś?
Zostaw mnie.
A co będzie? Co powiesz Lucy i Pawlakowi? No co?
Lena, zostaw mnie!
Cholera jasna.
Trzymaj się, mała. Pedałuj tam, pedałuj. No i skręcamy. I jeszcze teraz skręcamy. Uważaj, trzymaj się.
Nie mogę po prostu patrzeć, jak on go omotał.
Też nie, ale ciszej, mamo.
To jest po prostu...
Dobra, ale ciszej, bo Aleks usłyszy i się jeszcze na nas obrazi. O! Ktoś przyszedł, to chyba ciocia Lena. Lecimy?
Ktoś idzie?
Czy to ona? Ciekawe, czy to ciocia? Jak myślisz? Dzień dobry! Jest ciocia Lena!
Dzień dobry, dzień dobry. Myszko, tutaj mam dla ciebie balonika. Wszystkiego najlepszego. Proszę bardzo.
Co się mówi? Gdzie?
Proszę. Dziękuję, nie ma problemu. Kasia, bardzo cię przepraszam, naprawdę, bo z tym ciastem, że tak spóźniony, mam nadzieję, że nie za późno.
Nie no, my jeszcze nawet obiadu nie zjedliśmy. Chodź, opowiadaj mi, co to za sprawa.
Nie, nie chcę wam przeszkadzać.
No mów, bo umieram z ciekawości.
Arek z Lucy namówili mnie, żebym pojechała z Arkiem do tych chyba biologicznych rodziców Kubusia. No.
Co, proszę?
No oni jakoś zdobyli ten numer, nie, no numer i potem adres, ja nie wiem, no w każdym razie byliśmy tam.
No i co, widziałaś tego chłopczyka? Rozmawialiście z nimi?
No tak, rozmawialiśmy. Kaśka, to jest jakaś patologia, rozumiesz? Arek się wkurzył, w ogóle nastraszył tych rodziców pozwem od sądu.
Czy ja dobrze słyszałem? To jest w ogóle niewiarygodne, co wy tutaj wyprawiacie. Lena, po tobie takiej głupoty się nie spodziewałem.
Ale pani Mariusza...
Nie ma żadnego ale. Kasia, powiedz mamie, że zaraz wracam.
Ale Mariusz, obiad, ciasto, kawa, wszystko jest już przygotowane.
No, Arek narozrabiał, nie mogę powiedzieć, że nie.
Piernicze. Dobra, kawusia?
Nie, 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 lecę. Sorry, Kasia, ucałuj ode mnie Julkę.
Dzięki, Lenka.
No, miłej imprezki, pa.
Dzięki, pa.
Nie no, ty bezczelny jesteś po prostu. Zostaw to.
Ale przepraszam, ja tylko oglądałem.
Co ty myślisz, że jestem ślepa? Głupia? Chciał to schować pod marynarkę.
Anetko, co ty wyprawiasz?
Rafciu, weź Julkę do pokoju.
Ale ja naprawdę nie wiem, o co chodzi, ja po prostu oglądałem to pióro.
Nie kłam! Chciałeś to ukraść, tak samo jak ukradłeś zegarek dla Aleksa.
Anetko, mój zegarek się znalazł.
No jasne, bo ten złodziej się zorientował, że chcemy go złapać na gorącym uczynku. Kaśka, powiedz, no.
Alex... Dość! Ja nie chcę niczego słuchać. Widzę, Kasiu, że udało ci się mamę przyciągnąć na swoją stronę. Brawo.
Wydaje mi się, że musimy stąd iść, Aleks. Nie jestem tutaj mile widziany.
Nigdzie nie pójdziesz, dopóki ci nie powiem prawdy. Masz 50 lat i dajesz się omotać jakiemuś
Mamo, ciszej i spokojniej, bardzo cię proszę.
Nie mogę mówić spokojnie, nie mogę patrzeć spokojnie, jak ten stary dureń daje się wykorzystywać. Nie chcesz słuchać Kaśki, to posłuchaj mnie. On jest tobą tylko dla kasy. Ukradł ci zegarek i chciał go sprzedać. I w końcu przejrzyj na oczy.
Może wychodzimy.
Do widzenia.
Nie, Aleks, wysłuchaj nas chociaż. Mamo!
Co mamo, mamo, co mamo? Nie umiem kłamać przecież.
Chodź, Julcia, idziemy zjeść, co?
Pożal się.
Chodź.
Boże, para.
Cześć. Słuchajcie, właśnie chyba przed chwilą straciłam ojca. Jeżeli nie stanie się jakiś cud, to wydaje mi się, że nigdy więcej się już do mnie nie odezwie. I wiecie, co jest najgorsze? Że to przez Błażeja. Złodzieja, szuje i oszusta. Machamy cioci Meli?
Arek ukrywa przed Lucy, co tak naprawdę wydarzyło się na Zamojskiego. Wie, że narozrabiał, a nie chce przysparzać żonie dodatkowych zmartwień.
Lucy, mówiłem ci już. No, wyglądał dobrze. Chyba jest zdrowy. Matka o niego dba. Ma dużo rodzeństwa.
Ale przecież widzę, że coś jest nie tak, że coś cię męczy. Arek, powiedz mi prawdę, co to za rodzina?
Lucy, no... Rodzina jak rodzina.
Arek.
Otworzę.
Gdzie jest Lucy?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co wy robicie? Dlaczego mnie nie słuchacie? Jak ja mam z wami rozmawiać?
Ale panie Mariuszu...
Nie ma żadnego ale. Dlaczego pojechałeś do tych ludzi?
Spokojnie, panie Mariuszu. Arek chciał tylko zobaczyć dziecko. Ci ludzie nie mają kompletnego pojęcia o całej sytuacji.
Czyżby?
No...
Powiedziałeś im, że dostaną wezwanie do sądu. Tak, Arek? Powiedziałeś im?
Co? Arek, zrobiłeś to?
Nie wiecie, co tam się działo. Nie macie zielonego pojęcia, co tam się wydarzyło. Wiecie, że ten człowiek naprawdę zagrażał dziecku? Wiecie o tym?
Jesteście parą nieodpowiedzialnych. Jak coś się skomplikuje, to będzie wasza wina!
Arek, zwariowałeś? Dlaczego ty to zrobiłeś? Miałeś im nic nie mówić! Dlaczego to zrobiłeś, co? Dlaczego?
Sama mnie tam wypchałaś, tak? Nie było ci tam i nie wiesz, co tam się działo.
No to powiedz mi, co się tam działo! Dlaczego powiedziałeś, że ktoś zagraża dziecku? Arek! Słyszysz, co do ciebie mówię? Powiedz mi! Arek! Arek! Arek, przepraszam cię. Naprawdę bardzo cię przepraszam. Ja wiem, że zrobiłeś to dla mnie. Proszę cię, wróć do domu. Błagam cię, nie zostawiaj mnie z tym wszystkim samej. No proszę cię, no przynajmniej my się nie kłóćmy w tej sytuacji, która i tak już jest wystarczającym koszmarem. Proszę cię, Arek.
Gdzie ona jest? Pytam się.
Iwona, No już nie ma, wyszła. Iwona, sorry za te filmiki.
No to gdzie jest? Irek się nią zaopiekował.
Wyszła.
Jak to Irek?
No zabrał ją do domu.
No i pewnie będzie ją bzykał, bo wiesz, jest w jego typie. On lubi takie napalone mamuśki.
Zamknij się.
No to się pospiesz, dziewczyno, bo tam ktoś czeka.
Przysięgam, zamknij się, bo inaczej ci przywalę, rozumiesz?
Ty myślisz, że ja się bić nie umiem? To dawaj.
Tak? To chodź.
Chcecie kisielu trochę?
Dziewczyny, uspokójcie się! Jestem spokojna, jestem spokojna.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już Piątek, znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel, a to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19+.